No, proszę pana, już mi się znudziło.
No,
Ja chyba, ja chyba się położę.
samo.
Już się ciemno robi, także następnego dnia może to jeszcze zrobimy coś. Pan tu, co pan tu w ogóle zrobił przez ten cały czas, jak ja się gapiłem bezustannie na morze?
Sprzątałem tutaj.
No coś nie widać. No ale dobra. To dobranoc. Znowu nie, nie trafiłem na łóżko. Dobra, nieważne. Uff, dobra. Kolejny dzień. O mój Boże. Marian, wstawaj. Wstawaj.
Co jest?
Yy, czekaj. Wyjrzyj przez okno, bo tam coś... To się poruszyło, proszę pana.
Co to?
Yy, to się rusza. Proszę pana, to schodzi w dół.
U F O to jest, czy co?
O nie, zupełnie tak jak to sobie wyobrażałem. To tak wygląda. Ale zaraz, nikogo nie ma w środku. Jakieś dziwne manewry wykonuje, panie. Weź przy, przygotuj pan broń na wszelki wypadek. Ja mam swojego Glocka. Ja mam swojego Glocka i tu jeszcze siekierkę mamy. Panie, ja tą siekierkę wezmę. Broni palnej raczej nie powinniśmy używać, bo jeszcze jakby ich było tam więcej, to... Ej, panie, oni mogą nas usłyszeć. Weź pan jakąś cichszą broń. Ja wezmę na przykład siekierę. Dobra, panie, jesteśmy gotowi. O, pan jest uzbrojony w errora, widzę.
Tak, ostateczna broń.
Schowało się za górką. Pójdźmy tam zobaczyć. Tam młotek widzę. O kurde! Panie, chodź się schowaj. On ma jakąś kosmiczną broń, wolę nie ryzykować. Ty, panie, zapomniał o nas. Idzie gdzieś. Ja nie mam pomysłu, śledźmy go. Spójrzmy gdzie... Posuń się. Sprawdźmy, gdzie on pójdzie. Kiedy nas widzi, do nas strzela, to jest dziwne. A jak nas nie widzi, to on nas, na nas uwagi nie zwraca. Jakby był zahipnotyzowany czymś. Chodź, panie, za nim. Tylko tak, żebyś stał poza jego polem widzenia.
Chodź szybciej, chodź do mnie. O kurde. Zadziałałem instynktownie. Dobra, poczekaj, czekaj, panie, nie ruszaj tego. To mogło być zaminowane. Dobra, chciałem w każdym razie odzyskać moją siekierę. Upewnijmy się, że to nie żyje lepiej.
Okej, jest chyba.
Wolę nie mieć do czynienia z kosmitami. Panie, co to robi? Sprawdź pan, strzel tym.
A
O Jezu! Panie, to strzela magicznymi kulkami. Ale super.
to może się przydać.
Ale super broń. E, a co zrobimy z kosmitą? Musimy go gdzieś ukryć. Schowajmy go pod domem. Chodź pan. Sprzedamy go później do strefy pięćdziesiąt jeden. Zarobimy miliony. W sumie by się przydało po tym, jak wszystko straciliśmy. Dobra. Przydałoby się go czymś jeszcze zamaskować. Zamaskujmy go lodówką, którą zabrałem z samolotu. Dobra, nikt go nie zobaczy tym razem. Okej. Myślę, że możemy już być o to spokojni. Wiesz pan co? Myślę, że powinniśmy poszukać żywienia jeszcze, bo mamy co prawda trochę arbuzów, ale nie wiem, jak długi czas tutaj spędzimy, dopóki nas ktoś nie uratuje, także ja idę pościnać arbuzy. Dobra. Po... Ściągam te arbuzy. Nie sięgam, panie. Czekaj. Kurde. Siekiera na drzewie utknęła. Moja siekiera, muszę się wspiąć. Okej. Dobra, pościągam te arbuzy przy okazji.
Dobra.
Dobra, zanoszę arbuzy. Dobra, tyle zbiorów na razie wystarczy. W ogóle, panie, może ci kosmici przez ten sygnał S O S nas zobaczyli. Może myśleli, że wysyłamy im jakieś sygnały. Hmm.
Mówiąc o kosmitach, niech pan spojrzy przez okno.
O kurde.
Drodzy mieszkańcy planety numer sześćdziesiąt dziewięć, w tym dniu przybywamy do was, aby zemścić się za brutalne zamordowanie przez was naszego pobratyńca. W dniu dzisiejszym zaczyna się inwazja naszego gatunku na waszą planetę, zaczynając od tej wyspy przejmiemy władzę na całej planecie.
O nie, i co my teraz zrobimy, panie?
Jest tylko jedna opcja.
Musimy walczyć. O kurde, zaczęło się. Panie, poczekaj, ja, ja zamknę, ja zamknę okna. Trzeba zatarasować drzwi. Panie, bo oni zaraz tu wejdą. Dobra, na szczęście miałem szafę w kieszeni. Panie, no jesteśmy w dupie, tak lekko mówiąc teraz. Co my zrobimy?
Niech pan otworzy okno.
Chwila, uchylę je delikatnie.
Bardziej, mocniej bardziej.
Panie, uważaj pan z tymi kulami, nie wiem, jak one działają. Eee... No właśnie o tym mówiłem. Mówiłem, że to jest zbyt niebezpieczna broń, niech pan jej nie używa. Ja jeszcze ani jednego nie uszczeliłem. Czekaj, panie. Siekierka! Nasz... Mamy tylko jeden pocisk. Mam nadzieję, że chociaż trafię. O. Oczywiście, że nie. Eee. No serio? O kurde, rozstrzelali szafę. Trafiłem. Panie, weź pan z tym uważaj.
Dobra, proszę pana, za bardzo tego nie rozumiem. Kul już jam.
Panie, nie mamy szans, oni mają przewagę liczebną.
Musimy stąd uciekać.
Ale... Jak my uciekniemy, jak oni tutaj nas naparzają cały czas? A poza tym, ja nawet jak stąd uciekniemy, to oni przecież rozpoczną inwazję na ziemię. Musimy ich pokonać. To od nas zależy lo- dalszy los planety. Aaaa. Miałem kilka granatów w kieszeni na szczęście. Skonstruowałem je z rzeczy z samolotu.
Gdzie jeszcze?
Tu jeszcze kilku jest.
Eee! Panie, przeżyłem to. O nie!
Gdzie jeszcze?
Dobra. To chyba już wszyscy. Żywana, bardzo źle się czuję. Mam jeden H P. Nie mam pojęcia, jakim cudem to przeżyłem. Proszę pana, statki kosmiczne. Odlecimy jednym do domu. To... Okej. Tylko że one są... O nie, odlatują bez mnie. Smutne. Smutny widok. Tylko chwila. Skoro powytłukiwaliśmy wszystkich kosmitów, to jakim cudem te statki odlatują? A jeśli one będą kontynuować inwazję, nie możemy na to pozwolić. Kurde, one są niezniszczalne. No i co my teraz zrobimy? Dobra, nie, wiesz pan co? Nie sprzątam nawet tych kosmitów. Walę to. Pozbierajmy nasze wszystkie rzeczy i uciekajmy stąd po prostu. Weźmy te arbuzy ze sobą. Dobra. Weźmy wszystko, nie zostawiajmy nic. Nawet okna. Dobra. Znak S O S. Dobra. I teraz tak, musimy jeszcze sko- Panie, jedno U F O zostało.
O.
Weźmy je tu, na ziemię. Albo chyba jednak nie. Yy, dobra, gdzie nasze latające krzesło? Czekaj, gdzie to krzesło jest? O, moja siekierka. Dobra. O, panie, krzesło.
O, jest.
Dobra, proszę pana, musimy, musimy je na początku odczepić. Musimy spróbować przyczepić tu... Kurde, chyba coś nie pykło. Nasze krzesło! To był jedyna, to była nasza jedyna nadzieja powrotu. No i co teraz?
Jak widać, musimy tutaj zostać.
Panie, chyba... No kurde, musimy wezwać pomoc. Usunęliśmy właśnie znak... Usunęliśmy właśnie sygnał S O S.
Wszystkie rzeczy... Boże, usunęliśmy sygnał S O S, zabraliśmy wszystkie rzeczy, musimy, nie dość, że musimy je rozpakować, to musimy jeszcze sygnał S O S zrobić od nowa. Chwila, panie! Przecież robiliśmy jeszcze napis help. A tak, musimy się pozbyć zwłok kosmitów, bo jak, jeśli w nich są jakieś nadajniki, które sprawiają, że inni kosmici je znajdują, to przydałoby się faktycznie je usunąć. W każdym razie mamy przecież jeszcze napis help na wybrzeżu. To oznacza, że ktoś może nas znaleźć, tylko że hmm, mogą minąć nawet miesiące, zanim to się stanie. A nawet lata. Także proponuję się znowu rozpakować. Dobra, trzeba się rozpakować.
Proszę pana, słyszy pan to?
No właśnie, co to za dźwięk? Czy to nie...
To helikopter.
Nie wierzę w to. Jesteśmy uratowani! Lata koło znaku help. Tutaj! Tu! Tu! Panie, jest! Zrzućcie nam linę! Panie, możemy... O mój Boże. Wrócimy do domu, chodź. Dobra, chodźmy. Musimy wejść po linie. Dobra, ja siedzę na skrzydle. Uważaj, nie wejdź. Nie wejdź w śmigła. Dobra, jest pan gotowy? Można lecieć.
Hmm?
Lecimy. W końcu lądujemy. Dosyć długa droga to była. Ale przynajmniej wróciliśmy na jakiś ląd.
Nareszcie.
Nie wiem co prawda gdzie jesteśmy, ale zapytamy się zaraz kogoś. O nie. Panie, jesteśmy w bazie wojskowej. Dobra, panie, wysiadaj.
Dobra.
Dobra. Helikopter już chyba wylądowany. Dzień dobry, dzień dobry. Chodź.
Dobry, dzień dobry, lepiej.
Panie, chodź, pan tam coś musimy porozmawiać trochę. Ej, jesteśmy w bazie wojskowej, a my przecież mamy przerąbane i policja nas ściga i... Kurde. Dobra, może nas nie rozpoznają. Chodź pan. Chodź. E, dobra, to my wracamy do domu. Tak, tak, to my jesteśmy tymi y, uratowanymi z wyspy. Chodź.
Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim tutaj.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tam powinien na nas podobno taksówkach czekać, mówili nam w tym. A w ogóle to dosyć niebezpieczna była ta droga w helikopterze, ale tam podobno miejsc już nie mieli w środku.
Dobry.
Żeby nie przeszkadzać pilotowi.
<laughs>
Musieli nas na zewnątrz zostawić, bo to by było jeszcze bardziej niebezpieczne. Panie, chodź pan. Tutaj podobno ma być taksówkarz. O, jest.
Dobra.
Dobra, chodź, wsiadaj.
E.
Dobra, wsiadaj, jedziemy. Dzień dobry panu. No, jedziemy. Papa, baza wojskowa.